Witam serdecznie, drugi odcineczek z serii od zera do kosy. Na balansie mamy całe 20,72. Wiecie co, pierwszej bitwy nie będę robił, postaram się dołączyć. Może być ta zadyszka. Jednak nie może być, bo ktoś wbił. Więc wejdźmy może. Za ósemeczkę. Trzy osoby za ósemeczkę. Wejdźmy tutaj. Milspec, Goldson, Once Upon a Time, Y. Pierwszym brąz w traku gościu trafia 4 złote.
Whoa, been on the move.
Niestety.
I can't afford to have none of my time being wasted.
Jesteśmy na końcu samym.
I jumped ahead too soon. It only brought me right back to the basics. Chapters I'm writing inspired if I like it, I put it on all of the pages.
Niestety to nie będzie bitwa dla nas, już to widzę.
They only watching to see if I fail, so I won't go acting complacent.
Nie wiem, co już musieli dla... O, jednak, a jednak.
Lately I've been doing work on my patience.
Któryś raz już się na tym mapie, że mówię, że nie bitwa dla nas, a jednak coś się dzieje.
Early till I actually make it. Trying to hit me now that I'm always knew I would be one of your favorites. Never said I would be perfect, I'm blameless.
24 zł, fajny proficik.
I'm just hoping for the best in the daily.
Widzę, że nasze saldo rośnie. Dobra, wiecie co?
Through the test, I never doubted myself, 'cause I always had the courage to face it.
Nie będę sprzedawał tych 24.
Whoa, we on the road. They just know they never seen it before.
Zróbmy sobie bitwę to za 12,70 na dwie osoby, żeby jeszcze podreperować ten budżecik.
Making them wonder if I wanna come up and they say it's different. I tell them for sure. I hit them high and I bust them high.
A ja wierzę, że to się uda.
And if you asking, give me some more.
Dajmy Azura i El Chico.
I'm gonna make it, I promise that if I when things seem like it's moving slow.
Po prostu dwie skrzyneczki, dwie osoby, dwa super dropy i zgarniamy pieniążki.
Where did you go? Why did you leave? Get out my way, I have many that wanted to keep me on lock, but now I got the keys.
Miejmy taką nadzieję przynajmniej.
Potential unlocking, now I'm doing me. I don't want all that hater and people they please.
Bierzemy bota.
I just keep growing and planting the seed and it's coming, it's coming with ease.
Mam nadzieję, że nie skończy się tak jak zawsze.
I'ma keep going until I can't breathe and I see that 180 American
O, Henry, Jerry, no, to są naprawdę moi chyba najgorsi przeciwnicy dla mnie. On trafia Gina za 10 zł, ja trafiam za 20 groszy. O tym mówię. Trafia jeszcze Torkę za dziewiątkę. No powiem wam, że my nadropiliśmy całe złoty 90. Sam sobie nadrobił na tej bitwie 19,80. Dobrze. Sprzedajemy wszystko, co zachomikowaliśmy z poprzedniego razu. Mamy 24 zł. Wiecie co? To jeszcze wejdę do tej bitwy. 11, 3 osoby ryzykować. A zaryzykujmy. Zaryzykujmy. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Każdemu znane powiedzenie. I zobaczmy. Mam nadzieję, że nie będziemy długo czekali. W międzyczasie przypomnę jeszcze raz kod RAYKOUZI, 5% do doładowania, skrzyneczka Milspec na start. Udział, proszę bierzcie udział w giveawayu na AK-47 Widmowy Mąciciel, MW 15 wyniki, a my zaczynamy, lecimy z bitwą Shrek i Claims. Pierwsza, tragiczna skrzyneczka dla nas oczywiście najgorzej, jak tylko możliwe. <clears throat> Wracam. Druga skrzyneczka, no, tak samo jak Shrek, ale nadal jesteśmy 2 złote do tyłu. Trzecia skrzyneczka, Shrek sobie ciągle powiększa nad nami przewagę. My tu niestety nic, kompletnie nic nie trafiamy, a teraz Yori. <laughs> Jak czuję się, jakbym grał w Lola.
Znowu trafia Ice Cupa za 3 zł, ten Osirisa za niecałą piątkę.
Been on the move, I can't afford to have none of my time being wasted. I jumped ahead too soon, it only brought me right back to the basics.
No jesteśmy tak z tyłu, że nie widzę tej bitwy.
Chapters I'm writing, it's fine if I like it, I put it on all of the pages.
Ostatnia skrzyneczka i kolejna przegrana, niestety.
They only watching to see if I fail, so I won't go acting complacent.
Zobaczmy o ile.
Lately I've been doing work on my patience.
No, troszeczkę. 5 zł niecałe.
At it early till I actually make it. Trying to hit me now that I'm getting big.
A zobaczmy, co wylosuje tutaj.
Always knew I would be one of your favorites. Never said I would be perfect, I'm blameless.
MP7. Dobra, sprzedam po MP7 i robimy to, co w poprzednim odcinku.
I'm just hoping for the best of my daily. Through the test, I never doubted myself, 'cause I always had the courage to face it.
Nie w poprzednim, przepraszam, na początku tego odcinka, czyli wjeżdżamy all ina 13,88 na 3 graczy.
Whoa, we on the road. They just know they never seen it before. Making them wonder if I wanna come up and they see it's different, I tell them for sure.
No w końcu musi się to udać, w końcu musi się to udać.
I hit them high when I bust a rhyme, and everyone asking, give me some more.
Dajmy swipe'a, Milspeka, Goldsona, Farming, Goldson i jeszcze mogę dodać za 3,20 coś.
I'm gonna make it, I promise they never around. When things seem like it's moving slow, where did you go? What did you need? Get out my way, I had many that wanted to keep me online, but now I got the keys.
3,20, Testerlak nie lubię tego, więc dwa Milspeki dodajemy 13,80, 3 osoby, stwarzamy bitwę, przywołujemy boty i wygrywamy pieniążki.
Potential unlocking, now I'm doing me. I don't worry about a hater and look what they please. I just keep growing and planting the seed and the keep on coming, it's coming with ease. I'ma keep going until I can't breathe and I see that white gate, the American dream.
Przynajmniej mam taką nadzieję.
Time flies. Whoa. Before you even order, it all take off in the blink of an eye. Oh my. Whoa. Whoa.
To jest ale dało. 3 Safari Mesze.
Oh my. Whoa. Before you even order, it all take off in the blink of an eye. Oh my. Whoa. Whoa.
Tutaj im fajnie daje. Teraz digielek dla nas, przepraszam, musiałem odpisać. Zwrotka dla nas, nie mam pojęcia, nie mam naprawdę pojęcia. No teraz to już na pewno. Środek chyba to zgarnia. Chyba że się coś zmieni w ostatniej. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia naprawdę. <laughs> Nagrywamy o 33 grosze. I tak niestety kończy się nasza seria. Trwało na całe dwa odcinki. Więc chyba nie powinna się nazywać od 17 zł do kosy, tylko od 17 zł do zera. Co nie zmienia faktu. Zobaczcie to. Zobaczcie. To dla mnie to jest niemożliwe, co tu się wyrabia na tej stronie. Ale liczymy na większe, na lepsze szczęście w kolejnych odcineczkach. Ja na dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Zygzak jeszcze wleciał. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Strzałeczka.